Projekt został zrealizowany jako inicjatywa oddolna. Projektem zajęli się pani Ania Bilińska, Bogdan Biliński i pan Marcin Rzemieniecki.
No i cóż, projekt mniej więcej to zbieraliśmy zdjęcia od czerwca przez wakacje, ale już dużo zdjęć mieliśmy w swoim zasobie. I tak w efekcie powstała wystawa, powstała fotoksiążka. Mamy nadzieję, że może jeszcze powstanie publikacja taka konkretna, nie tylko zdjęcia i to bardzo dużo, żeby było tych zdjęć, ale i te, tekst, jakieś artykuły o najstarszej historii Moniek i o, do tych nowszych, myślę, że do dwudziestego wieku, do końca dwudziestego wieku przynajmniej. W tej fotoksiążce, którą Państwo dostaliście, są wybrane zdjęcia, jest ich około stu, są podpisane, ale podejrzewam, że niektóre rzeczy z tych podpisanych mogą być no, błędne po prostu. Jeżeli Państwo zauważycie jakiś błąd, czy nie zgadza się rok, czy, czy coś innego, to od razu proszę nam dawać znać. Jeżeli byście Państwo, jak patrząc na te zdjęcia, zobaczyli coś znajomego, o czym my nie wiemy, to po prostu proszę się włączać. My będziemy trochę opowiadać o tych zdjęciach, ale liczymy na Państwa udział. I jeszcze, jeżeli by ktoś z Was miał w domu jakieś zdjęcia, to też bardzo zachęcamy, abyście przynosili do biblioteki do zeskanowania. Oryginały oczywiście dostajecie z powrotem, a w naszych zasobach będzie jeszcze więcej. Najbardziej nam zależy oczywiście na tych najstarszych zdjęciach, tych no, może sprzed drugiej wojny światowej, ale też i po wojnie zaraz, no bo wiadomo, coraz mniej będzie tych dostępnych, a może gdzieś tam leżą na strychu, a może w szufladzie. Ja szkoda, żeby się marnowały, a więc zachęcamy do przynoszenia.
Proszę Państwa, przepraszam, że się wtrącę. To nie jest tak, że historia to coś wielkiego, że to wielkie wydarzenie historyczne. O tych wielkich wydarzeniach historycznych uczymy się w szkole, czytamy w podręcznikach, w książkach, ale my mamy swoją własną historię, ta, która jest dla nas najbliższa. To zresztą ja widziałem już te emocje, gdy, gdy niektórzy odnajdywali się na zdjęciach, mówili, o to moja ciocia, mój wujek, moja koleżanka. I właśnie o to chodzi, żebyśmy nie utracili swojej pamięci, nie, nie, żeby te zdjęcia, ja dzisiaj sobie, mając chwilę czasu, wyjąłem swoje zdjęcia rodzinne i myślę, kurczę, tych ludzi już nie ma, a szkoda, że o nich już jeszcze trochę, a ktoś o nich nie będzie pamiętał. Jeżeli wasz, nasze pokolenie te zdjęcia zostawi w szufladach, to ktoś je kiedyś wyrzuci. Nikt nie będzie wiedział, co na nich było. Także warto je zachować w pamięci tej ogólnej, powszechnej, a czasami te wydarzenia po prostu Dzięki temu zostaną ocalone od zapomnienia.
Tu udało nam się ładnie i szybko ustalić mniej więcej kto i kiedy, ale nie zawsze tak jest. Także jak Państwo będziecie mieli te zdjęcia w szufladach, a jeszcze lepiej przyniesiecie je do biblioteki, to proszę o opisanie. Bo sam do książki, że Mońki przed pięćdziesiątym czwartym to był rząd drewnianych chałup pokrytych strzechą. Idąc dzisiaj do domu, policzyłam sobie te murowane budynki. Było ich co najmniej jedenaście w Mońkach. To nie jest dużo, wiadomo, że nie jest dużo, ale chodzi o, o taką dokładność. No, to nie były tylko drewniane chałupy pokryte słomą.
O prawdę chodzi.
I zarządzali majątkiem Mońki do tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku.
O
Wówczas majątek rozparcelowano, zostawiając czterdzieści hektarów wokół dworu. Większość ziemi nabyli bracia Grądzcy, wywodzący się z drobnej szlachty. Pozostałą ziemię odziedziczyła wychowanka, która poślubiła porucznika Mickiewicza. I stąd te nazwiska do tej pory funkcjonują w Mońkach. Rozparcelowano też majątek w Hornostajach. Nowymi właścicielami ziemi po byłym majątku ziemskich wołkowyskich zostali pani Gacka, Pełszyńska, Pasiewicze, Popowski i Malino, Popows, dobrze, Popowski i Malinowski. I na tych ziemiach, proszę Państwa, powstawało miasto Mońki. Byli jeszcze państwo Mońkowie ze swoją darowizną na rzecz kościoła, ale no, trudno mi o jakieś wiadomości od państwa Mońko, są dosyć hermetyczną rodziną.
Komuniści zabronili i trzeba było czekać dziesięć lat, żeby w pięćdziesiątym siódmym znowu e, zaczę-, zacząć budowę. Dwa lata wystarczyły i główny budynek już stał. E, I tutaj właśnie e, niedawno dostaliśmy zdjęcia, to jeszcze pokaż może też. E, dosłownie dwa dni temu e, przyszły zdjęcia, których nigdy do tej pory nie widzieliśmy.
Zdjęcia z odbudowy kościoła, ja może puszczę Państwu.
Tak, że, że niesamowite są, jak, e, jaka ogromna sterta e, e, tych ruin. Jak to wygląda?
Tutaj jest piękne zdjęcie,
To są ruiny kościoła, tak?
Tak, tak.
gdzie odbywają się uroczystości kościelne, a w tle to jest ruina kościoła.
Mamy e, kino Sputnik wybudowane w pięćdziesiątym szóstym roku, a to są mężczyźni e, poborowi jakby. Tam była komisja poborowa i był to jeszcze dom kultury taki, tak Bisiu?
Tak, Powiatowy Dom Kultury, ale gdzie mieściło się również, zaraz będzie zdjęcie, przedszkole, bo te odbywały się potańcówki. No i tu mamy taką...
Zaraz, e, jeszcze raz. To będzie tam dalej przedszkole.
O, stara gospoda.
W każdym razie były te potańcówki, a nazwa kina Sputnik?
Stara oberża moniecka.
Która stoi do dziś chyba.
Tak.
No tak.
Tak, to,
Nie wiem, czy ona miała jakąś inną nazwę własną.
to tak nazwano ją.
Podlasianka, tak się nazywało?
Nie, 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 nie.
No ja też kojarzę tak.
To cały czas nazywał się Gospoda.
Gospoda?
Gospoda. Dzisiaj Radomskiego budynek.
Jak mieszkańcy wsi Mońki darowali ziemię pod budowę kościoła, to oni darowali ziemię dla, wiecie jak się ten komitet nazywał?
Mhm.
Komitet Budowy Kościoła i Szkół w Mońkach.
I od razu liczba mnoga, że nie jedna szkoła.
Że nie jedna szkoła ma powstać, tylko kilka.
Na, że ma powstać szkoły. No.
Także to właśnie
Tylko nie znam budynku, tak?
Mhm.
Może.
To który to był rok? Komitet Budowy Kościoła, który to był rok?
dwudziesty pierwszy chyba, tak?
ten dokument, o którym mówię, to jest z roku dwudziestego pierwszego.
No.
Natomiast komitet powstał prawdopodobnie troszeczkę wcześniej.
Jakiś dwudziesty rok.
Tutaj jest mowa o darowaniu ziemi pod budowę, żeby było, gdzie tej ziemi było dosyć dużo. Zresztą mieszkańcy zaznaczyli, że z laskiem i ze stawem.
W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym prawdopodobnie, w momencie, kiedy skończyła się pierwsza wojna światowa i kiedy pojawił się pomysł, że cegła z koszarów w Hornostajach może służyć do budowy kościoła, no i wtedy kościół miał powstać w Hornostajach i wtedy mieszkańcy Moniek zdecydowali, że podarują swoją ziemię, żeby ten kościół jednak był no, najbliżej osady w tym momencie, stacji kolejowej.
I warto wspomnieć, że pod zgodą na przekazanie cegieł z, z Hornostaj Piłsudski podpisał, także to też takie, no.
Jako minister spraw wojskowych.